Cześć, Oskar Podolski z tej strony, witam Cię na moim kanale na YouTubie, na którym uczę, jak grać na perkusji, a to jest film, który jest treningiem, treningiem naszym wspólnym na padzie. To jest pad, to są pałki perkusyjne i na padzie się ćwiczy po to, by nie hałasować na przykład, nie wiem, swoim mieszkańcom, czy też trzeba ćwiczyć w miejscach, w których nie masz dostępu do zestawu perkusyjnego, więc pad jest czymś jakby nieodłącznym od perkusisty. Powinieneś mieć pada wszędzie ze sobą. Zrobimy sobie trening paradidla didla w szesnastkach. W poprzednim treningu, który wyświetli dzisiaj na końcu tego filmu, graliśmy go jako triolę szesnastkową. Natomiast w tym treningu będziemy grali go jako szesnastki. Dla przypomnienia, paradiddle diddle, jedynka, jedynka, dwójka, dwójka. To jest koniec kombinacji. Więc tak jak mówiłem, nakładamy na czwórkowe jakby podziały, nie? Czyli w jednej ćwierćnucie mamy cztery szesnastki, czyli raz i, nie? I tak dochodzimy do czterech. Raz i dwa i trzy i cztery i, nie? To my w te czwórkowe właśnie, w tą czwórkową siatkę nakładamy sześcioskładnikowe te paradidle didle, nie? Czyli będzie raz i dwa i trzy i cztery i raz. I widzisz, co się dzieje, że w kolejnym takcie już nam się przesuwa ten paradiddle diddle, nie? Czyli nie zawsze będzie tak, że od naszego raz, czyli od naszego początku będziemy zaczynali na prawą rączkę. Musimy kilka razy do tych czterech policzyć, nie przestawając grać, by nam się to kółko, że tak powiem, zamknęło, nie? I to na pewno, jeśli jesteś osobą początkującą, czy jeżeli dopiero świadomie będziesz grać właśnie paradidla didla jako szesnastki, to na początku to może być dla Ciebie problem. Szczególnie w sytuacji, jeżeli ja będę liczył i będę Ciebie prosił o to, byś również liczył, liczyła. Więc przede wszystkim daj sobie czas i miej świadomość tego, że to Ci zajmie trochę czasu. To może Ci zająć tydzień lub dwa, więc na tym polega trening na tym instrumencie. To jest wszystko step by step budowanie Twoich zdolności, kompetencji, nawyków i tak dalej, i tak dalej. Więc my zaczniemy sobie, słuchaj, od tempa sześćdziesiąt B P M. Będzie nam grało tak, raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i, czyli szesnastki brzmią do tego T, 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 P, T, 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 P, T, I, T, E, T, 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 rata, I, I, dwa, A, I, I, trzy, I, cztery, czyli Prawda? Natomiast naszym zadaniem na tą prędkość jest nałożenie paradidla didla, czyli tą figurę, którą pokazywałem przed chwilą. Pogramy sobie to dziesięć minut. Ja nastawię timer, czy tam też minutnik i po tych dziesięciu minutach zwiększymy B P M, czyli na przykład przyspieszymy sobie tam o, nie wiem, powiedzmy dziesięć B P M na przykład, nie? Na razie zaczynamy od, tych, od tej sześćdziesiątki. dziesięć minut to jest absolutne minimum czasu, jaki należy, należy poświęcić na to ćwiczenie. Ja Ci życzę powodzenia. A jeżeli już oglądasz któryś raz z kolei ten trening, no to oczywiście a, znajdziesz sobie, wiesz, tam na dole w opisie, w którym momencie zaczyna się właśnie trening. My zabieramy się do pracy. Metronom idzie, start, minutnik. Raz i dwa i T, P, I, T, T, D, para, D, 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 para, bez akcentów. Tak jest. Jeśli się już zgubiłeś, to zatrzymaj się i zacznij sobie od naszego raz. Trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i teraz raz i i trzy i cztery i i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i teraz raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa. Ja cały czas gram tą figurę. W ogóle nie, jej nie zmieniam, więc też musisz być skoncentrowany, skoncentrowana i skupiony. Musisz wiedzieć, co robisz, nie że stukasz ze mną równo. Bez akcentów. W zasadzie potrzebne są trzy takty, żeby się kółko zapełniło. Drugi takt, trzeci takt i wchodzimy od prawej. Widzisz? Leci pierwszy takt, nie? Drugi, trzeci leci i uwaga, czwarty. Nie? Oddychaj przez nos. Zauważ, że tylko i wyłącznie nadgarstki tutaj pracują.
Spróbujmy dołożyć akcent. Cztery i na prawą. Tylko na prawą rękę. I to już wprowadza trochę zamętu, prawda? Spójrz, że pracują głównie nadgarstki i delikatnie palce.
Spróbujemy policzyć. Jeszcze nie. Uwaga. trzy i cztery i raz i dwa i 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 trzy i cztery i i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. I generalnie relaks. Wyłączymy akcent.
Nie zapomnij oddychać przez nos. Już końcóweczka. Raz i dwa i trzy i cztery i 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 ciach. Idziemy dalej w takim razie. Teraz zrobimy sobie również dziesięć minut. Przyspieszymy do tempa siedemdziesiąt pięć. To, że ja przyspieszyłem o tyle, to tylko i wyłącznie na cel tego filmu, ponieważ uważam, że powinno się przyspieszać co pięć B P M, nieraz co dwa. dziesięć to jest już duża różnica. Naprawdę jest to odczuwalne. Więc to, że ja teraz przeskakuję o piętnaście, to dla Ciebie to może być punktem weryfikującym Ciebie na, na poziomie sprawności, wiesz, w graniu tego, na poziomie koordynacyjnym, czyli mam tutaj na myśli to, że potrafisz liczyć też to, czy potrafisz dalej zachować technikę przy tym, bo jeżeli zagrasz, to wiesz, o, wytrzymałem, łow, jestem, wiesz, zmęczony, to kompletnie nie o to mi chodzi. To masz to dalej w takim samym poziomie relaksu zagrać razem ze mną, więc spróbuj. Jeżeli odpadniesz po minucie lub nie pamiętasz, jak ten paradiddle diddle idzie, jaka jest kombinacja, to, to jakby to jest stop w ogóle dla Ciebie. Ty masz w wolnym tempie nauczyć się go grać tak, by móc swobodnie na przykład mówić do mnie, czy też w ogóle się nie fokusować na tym, co grają ręce, nie gubiąc go. Jasne? A jeżeli jesteś osobą, która daje radę, to zapraszam bardzo serdecznie. Szesnastki idą c, t, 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 c, t, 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 c, t, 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 c, t, nie? Dobra, odpalamy. Uwaga. Raz i dwa i bez akcentów.
Relaks. Same nadgarstki i paluszki. Raz i dwa i trzy i cztery i i dwa i trzy i cztery i raz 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 i dwa i trzy i cztery i. Dołożymy akcent na prawą.
Raz i dwa i trzy i cztery i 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 raz i dwa i trzy i cztery i. Mylące, prawda? Jeżeli potrafisz wykonać to, co ja teraz zrobiłem, z tym liczeniem na głos i z akcentem, to moje gratulacje. Tak to powinno być. Dołożymy akcent również na lewą, czyli dwie pierwsze, uwaga, i Wyłączamy akcenty i cztery i Uwaga, koniec. Bardzo dobra robota, jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do końca, to moje gratulacje. Teraz możesz na przykład pójść i przerobić, nie wiem, któryś z moich kursów, jeden czy dwa tematy z konkretnego mojego kursu, a takie kursy znajdziesz na podolski drum studio kropka p l. Jeżeli chcesz wznieść swoje granie na wyższy poziom, to tam Cię zapraszam po więcej materiałów. A jeśli chodzi o materiały darmowe, no to po prostu przejrzyj sobie mój kanał na YouTubie i znajdziesz tam na pewno też coś dla siebie. Treningi, lekcje i tak dalej, i tak dalej. Ja Ci dziękuję za Twój poświęcony czas. Do zobaczenia.